Jest godzina dziewiąta rano, właśnie wychodzimy z naszego hostelu w Sarajewie i idziemy na wylotówkę. Wylotówki mamy kawałek, bo w dół jakieś osiemset metrów, myślę. No i łapiemy już do Serbii. Tylko jeszcze nie wiemy, czy będziemy mogli się tam dostać. Nie mamy pewności, ale jesteśmy dobrej myśli. Nie mamy na dzisiaj określonego planu za bardzo, bo nie mamy zielonego pojęcia, jak to będzie szło. Czy nie zatrzymamy się na granicy, więc po prostu jedziemy i zobaczymy, jak będzie. Fajnie by było dotrzeć dzisiaj chociaż do połowy drogi stąd do Sofii, czyli przejechać jakieś trzysta kilometrów, ale nie wykluczamy, że się to nie uda. Życzcie nam szczęścia.
Dwie szybkie podwózki, łącznie staliśmy, nie wiem, może z dziesięć minut. Jesteśmy w miejscowości Pale, co prawda niedaleko od Sarajewa, ale najważniejsze, żeby dostaliśmy się z miasta. Teraz w ogóle śmieszna sytuacja, jak chłopak, który nas podwoził, przez całą drogę nic nie rozmawialiśmy, bo miał jakiś trening, znaczy się miał jakieś szkolenie w pracy i na koniec tylko dał nam swój numer, powiedział, że jeżeli mamy jakiś problem albo coś potrzebujemy, to mamy do niego dzwonić.
Za nie.
No i przepraszał, że tak krótko nas podwiózł, ale miał jakieś spotkanie.
Miło.
Super sympatyczny, nie?
Bardzo.
Jak tam?
Dobrze. Mamy przerwę. No jak przerwę? Łapiemy i jemy. Ale piękne, nie?
No, tylko ruchu nie ma coś za bardzo.
No w ogóle prawie nie. No ma, ale bardzo. Jest bardzo mały. Ale to jest piękne, nie? Dom, domek u jeziora, proszę bardzo. Takie chcesz, malutkie?
Mhm. Fajnie tu, co?
Mhm.
Ale na pewno najpiękniejsza miejscówka do łapania stopa.
No to na pewno. W ogóle te, te góry mnie straszą trochę.
No, a zostać tutaj na noc?
Bo za, za wielkie. Mm, fajne.
No.
Ale nie fajne, bo mało ludzi nie ma. Jesteśmy w Wyszegradzie. To jest jakieś osiemnaście kilometrów od granicy. Może dojedziemy dzisiaj gdzieś tam za Serbią trochę. Nie, nie za Serbią, a tam bliżej granicy z Bułgarią.
No.
Byłoby fajne, nie?
A jak byłoby fajnie do Bułgarii, nie?
W ogóle byłoby fajne, potem by już, wtedy byśmy jutro wtedy byli na pewno w Stambule. Raczej.
No, możliwe, bardzo możliwe wtedy.
No.
Idziemy sobie gdzieś po środku niczego w Bośni. Mamy dwanaście kilometrów do granicy z Serbią, ale nic nie jeździ. Stwierdziliśmy w takim wypadku, że przemieścimy się trochę do przodu, żeby poszukać lepszej miejscówki do łapania.
Will I be saved by rock and roll? You can take my money, steal my car, and sell my clothes. You can take the shoes I'm in. Go on, take everything. You can have about everything I own.
Pierwsze doświadczenia w Serbii, kochani.
Bardzo miłe.
No.
Byliśmy tu w piekarni obok, nowa piekara. Kupiliśmy, no na dzisiaj, bo od rana tak naprawdę nic nie jedliśmy. Kupiliśmy jakieś tam jedzenie na dzisiaj, na jutro też oczywiście. I dziewczyna pracowała, była bardzo miła. Da, dała nam jakieś takie niby dwa croissany, coś takiego tak za darmo. Bo my się nad tym zastanawialiśmy, co to jest, ale tego nie kupiliśmy, bo nie, my nie zrozumieliśmy, z czym to jest w ogóle, bo było w ogóle dziwne.
Do spróbowania, nie?
I nam dała. Do spróbowania dała, no.
A my jesteśmy już w Serbii, w miejscowości Użyce i teraz będziemy łapać dalej w stronę miejscowości Czaczak. Całkiem dobrze poszło, nie? No tam były trochę problemy, żeby wydostać się z Bośni, ale to ze względu na to, że był bardzo, bardzo słaby ruch, nie?
Tak, no.
I wszyscy jechali tylko do wiosek obok, no ale w końcu się udało, już pojechaliśmy siedemdziesiąt kilometrów, więc fajnie.
No, ale w końcu się udało. Tak, fajnie, że jesteśmy już w Serbii.
No, jesteśmy w Serbii, Farcie wpuścili i teraz będziemy jeść i łapiemy dalej, bo chcielibyśmy dostać się bliżej Bułgarii, nie?
Tak, tak, tak jest.
No. Dobra, zjedliśmy, ale najśmieszniejsze w tym jest to, że nie mamy żadnego pojęcia, ile zapłaciliśmy. Wiemy tylko, że pięćset pięćdziesiąt pięć dinarów. Nie mamy internetu, żeby sprawdzić, ile to jest.
Więc zapłaciliśmy tyle, ile zapłaciliśmy, a potem zobaczymy, ile to będzie.
Będzie niespodzianka.
Tak jest. Ten pan z tyłu podwiózł nas, pokaż kotek. Na początku było bardzo dziwne, baliśmy się szczerze, ja nawet nagrałam jego rejestracyjny numer, ale usiedliśmy, nie?
Chciał nam kupić bilet, nie?
Tak. A bardzo było się ciężko dogadać. Pan nie mówi po angielsku, my nie mówimy po serbsku. I mówi, że ale zrozumieliśmy to, że chciał nas dowieźć do tego, do stacji autobusowej, tak?
I kupić nam bilet na autobus.
I kupić nam bilet. My mówimy, że nie, że my jedziemy, jedziemy stopem. Nie, nie, nie. I on potem mówi, że da wam pieniążki, my, że nie. Był miły.
Miły, miły.
Taki żartuje, mówi, żebym ja łapała, żeby kotek tam się schował, a potem jak się zatrzyma, to kotek żeby skoczył. Nie wiem, czy coś widać.
Godzina jest szósta, my staliśmy i zbieramy namiot. Jest chłodno.
Zaczynamy kolejny dzień łapania w miejscowości Czaczak. Teraz zmierzamy w kierunku Krajle...
Boże.
Kraljewa chyba? Coś takiego. A potem już na Nisz i na Sofię. Mamy wielką nadzieję, że dojedziemy dzisiaj do Sofii, bo mamy tam tylko jakieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilometrów.
A gdje sad da te vozim?
E, Retina? Retina?
Dobro.
E, Ratina?
Dobro. Ja imam svašta tu nešto jebi.
Okej.
Po kolima pa... Sad, sad sam vam pobegao s pumpe, sipao sam vodi i pobegao.
Hvala.
Da ne ne plaća.
Feeling in my bones, I can feel it in my veins. Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I
Pan podwiózł nas tutaj, bardzo miły i on pracuje w Moskwie, ale bardzo jest naprawdę miły, gadam cały czas po rosyjsku, jest bardzo śmieszny taki. I zaprosił nas na jedzenie.
To dobrze mówi, nie?
get high on you. Caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should.
Jedziemy na wylotówkę z miasta Nisz. Pan nas podwiózł, jest naprawdę taki miły. Proponował nam jakieś chyba, nie wiem, dziesięć piętnaście razy, żebyśmy zostali, bo on przyjechał do swojej siostry tutaj do Niszu, do takiego miasta. I mówi, żebyśmy zostali z nim, bo jakiś apartament on miał wynajęty i żartował non stop, że z Matim pójdę na dziewczyny, co Mateuszu bardzo się spodobało chyba.
Tak, to, to w ogóle tego nie mogłaś pominąć, nie?
Tego nie mogę pamiętać, nie. I teraz nas posadził na taksówkę, że jedziemy jakieś sześć kilometrów za miasto, żebyśmy dalej mogli łapać, nie? Żebyśmy tu nie zostali, był naprawdę bardzo miły. Cały czas swoją pomoc proponował, jak nawet coś będzie na granicy albo coś, to mówi, że dawajcie znać, dzwońcie, dał nam i swój ten numer z Moskwy, serbski. Bardzo był dobry, naprawdę.
No. To jest właśnie coś takiego, czego się szuka w autostopie i w zasadzie dlaczego się podróżuje autostopem, bo tak naprawdę podróżowanie autostopem nie jest ani komfortowe, ani nie jest wygodne, ani nic z tych rzeczy, ale właśnie dla takich sytuacji i dla takich ludzi, którzy po prostu robią dzień, a, a nawet czasami całe tygodnie, nie? Mamy nadzieję, że będziemy w kontakcie, bo naprawdę wartościowa znajomość.
No.
Tak naprawdę wszystkie dzisiejsze podwózki to były również super miłe, bo najpierw taksówka za darmo, tak?
Bardzo miły.
Taksówkarz za darmo nas podwiózł, potem tak z, z psem, kierowca też, też w ogóle jechał w innym kierunku, a zobaczył nas i zawrócił i nas zawiózł, bo chciał nas dalej wieźć, ale powiedzieliśmy, że daj spokój, nie?
Tak. Przyjechał w ogóle w innym kierunku.
Co dojedziemy. Jeszcze jeden był kierowca, który też chciał nam jedzenie kupić.
I też nas zawiózł daleko dalej niż sam jechał, więc no naprawdę coś niesamowitego. Też dzisiaj swoje odstaliśmy, bo jakieś trzy godziny tak naprawdę staliśmy w jednym miejscu. Nie mogliśmy nic złapać, no ale jak już w końcu się udało, no to na maksa. No i teraz jedziemy, mamy sto sześćdziesiąt kilometrów do Sofii. Nie, jesteśmy na bramkach na autostradzie pod Niszem. Dojechaliśmy tutaj taksóweczką, luksusowo. I teraz łapiemy. Myślę, że będzie dobrze.
A little later.
Ile już łapiemy, kotek?
Cztery godziny?
Miało być tak pięknie, nie?
Miałam być tak pięknie, miałam teraz spać w hostelu już.
A gdzie będziesz spała?
W krzakach.
<laughs> Ale przynajmniej masz ciastka na kolację, nie?
Tak.
Jak tam w Sofii?
Nie jesteśmy kurde w Sofii.
A gdzie jesteśmy?
sto osiemdziesiąt czy sto sześćdziesiąt kilometrów. sto sześćdziesiąt kilometrów.
No, krótko mówiąc, jesteśmy tam, gdzie wczoraj.
<laughs> Staliśmy tu.
Zaraz wam pokażę. Tu jest nasz namiot. Czekaj, gdzie są te bramki?
Tam.
Aha.
Coś normalnie.
Tam są bramki, na których będziemy łapać. Tu jest Farunia. Nasze rzeczy. No i co? Yy, około wczoraj około ósmej trzydzieści po prostu poszliśmy spać, nie?
Tak, i całą noc było tak zimno, teraz też jest tak zimno, nie?
A.
Wiało całą noc, naprawdę.
Bardzo jest dziwne to, że nikt nie jechał do Sofii, nie? Bo zatrzymało się z dwadzieścia aut wczoraj, jak łapaliśmy przez kilka godzin, a nikt nie jechał do Sofii, nie?
Bardzo było dziwne, prawda?
Wszyscy do Belgradu, mimo że to jest autostrada przede wszystkim do Sofii, nie?
Mam nadzieję, że
To co, składamy się i idziemy, nie?
idziemy, no.
Siemanko, mała aktualizacja sytuacji. Jesteśmy na dworcu autobusowym i zrezygnowaliśmy. <laughs> Zrezygnowaliśmy z autostopu, bo była taka pizgawica za przeproszeniem, że łeb urywało. No i byliśmy już po prostu wykończeni fizycznie i psychicznie trochę też. Wczoraj staliśmy cztery pięć godzin, dzisiaj rano, no dzisiaj rano za długo nie staliśmy, no ale było tak zimno, że po prostu w ogóle to, to jest dla nas mega zagadka, bo staliśmy na wylotu, na wjeździe na autostradę, z tamtego miejsca było sto pięćdziesiąt kilometrów do Sofii, to była prosta autostrada do Bułgarii i po prostu na kilkadziesiąt samochodów, które się zatrzymały wczoraj i dzisiaj, nikt nie jechał do Bułgarii.
No bo wczoraj staliśmy.
To jest po prostu super zagadka.
No.
Teraz w ogóle przyszliśmy też na dworzec autobusowy i żaden autobus też nie jedzie do Sofii, mimo że to jest, mimo że to jest sto sześćdziesiąt kilometrów stąd.
Dziwne było. Chociaż to jest blisko.
No nie wiem, zagadka.
Też pytaliśmy, pytaliśmy kilka osób i mówili, że normalny jest wjazd do, do Sofii, tak?
Mam nadzieję, że otwarte mają granice.
W sensie do Bułgarii.
No. No.
Więc nie wiemy, o co chodzi, ale mamy nadzieję, że jakoś uda nam się w końcu dostać, nie?
No, jak dojedziemy teraz do pilotu, tak?
Może... No.
Pilot?
Pirot.
Pirot, no.
Tak, to jest niedaleko...
I z tamtego miejsca już jest pięćdziesiąt kilometrów jakieś.
No, stamtąd jest już pięćdziesiąt kilometrów. Mamy nadzieję, że może stamtąd chociaż da się coś złapać wtedy, nie? Już ruch powinien być większy w kierunku granicy z Bułgarią.
Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tak, tak.
No, ale ja też patrzyłem, patrzyłem kilka minut na taką relację live z granicy bułgarsko-białorus-, bułgarsko-serbskiej i nikt po prostu przez te parę minut, co patrzyłem, nie jechał z Serbii do Bułgarii. Więc ludzie ewidentnie też nie za bardzo jeżdżą tam.
Dziwne.
Zagadkowa sytuacja naprawdę.
Bardzo.
No ale cóż, no zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to będzie tam. Póki co plan jest taki, żeby dojechać busem do Pirotu.
Za pół godziny mamy.
Stamtąd spróbujemy, tak, za pół godziny mamy, stamtąd spróbujemy busem też do Sofii. Jak się nie uda, to będziemy stopa łapać, ale nie ukrywamy, że trochę zmartwieni jesteśmy.
Stopa, no. No. No ale to jest zawsze pięćdziesiąt kilometrów, a nie sto sześćdziesiąt, nie? To jest już mniej.
No, zawsze to, zawsze to mnie. No dobra, zobaczymy. Będziemy was informować jakby co.
Zobaczymy, jak będzie.
Na razie. Dobra, dotarliśmy do Pirota i w końcu dowiedzieliśmy się czegoś. Nie ma busów do Sofii.
Sofii.
Tak, musimy się dostać do miasteczka pod granicą i stamtąd ewentualnie taksówka już za granicę, no ale dostaniemy się tam i będziemy próbować stopem, nie?
Ale stop, ale stopą. Tak jest, no.
No. Dziwne, nie?
Gdzieś napisane jest, że dzień dwa razy jeździ.
Dziwne, że nie. Tak, a jest napisane na, na tablicy, że jeździ.
Na tablicy jest wszystko, ale w rzeczywistości nie jeździ. Dziwne to bardzo.
No dobra, idziemy próbować.
No.
<laughs> Dotarliśmy do, jak to się nazywa? Dmitrowgrad?
Dmitrograd.
Dmitrowgrad. Idziemy poszukać czegoś do jedzenia, ale nasze spostrzeżenia póki co są takie, że im bliżej granicy z Bułgarią, tym dziwniejsze są te miasteczka, nie?
Tak.
Jakoś. Po, to poprzednie było, nic tam nie nagraliśmy, bo szczerze mówiąc trochę się obawialiśmy wyciągać sprzęty. Zaraz będziemy szli prawdopodobnie pieszo na granicę, bo nie widzieliśmy żadnych samochodów, które by tam jechały.
No, masakra.
A autostrada, autostrada, na której wczoraj i dzisiaj łapaliśmy, pusta zupełnie była, nie?
Pusta prawie. Tak.
Żadnych aut, nic.
Tylko ciężarówki jakoś tak dużo stali, ale oni zabierają.
Pociągi nie jeżdżą, tylko ciężarówki w korku stały, nie?
No, ale oni zabierają.
Nie, mega dziwna sytuacja i nikt nam nie, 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 nie umie, albo, albo nie umie powiedzieć, albo nie wie sam też, czemu nie jeżdżą te transporty, tak?
No.
No nie wiem, mam nadzieję, że uda nam się przedostać na drugą stronę i stamtąd już coś uda nam się złapać do Sofii, bo...
No, mam taką wielką nadzieję.
Uff, no, bez kitu, bo już wczoraj mieliśmy być w Sofii, ale...
Zimno jest.
Szkoda gadać, szkoda strzępić ryja.
No.
Dobra, jednak, jednak odwołuję swoje słowa na temat tego, że jest tutaj dziwnie, no bo jest tutaj całkiem normalnie. Nawet poniekąd turystycznie bym powiedział.
Mhm.
Jesteśmy teraz pełni energii i pełni optymizmu, żeby łapać cokolwiek w stronę Bułgarii, aczkolwiek nic tutaj nie jedzie.
<laughs>
<laughs> Kompletnie nic, więc idziemy na piechotę, mamy pięć kilometrów do granicy.
To masakra. No.
Udało się. Tym razem się udało przekroczyć granicę bez problemu.
Tym razem się udało.
Jak widzicie, albo nie widzicie, mam nadzieję, że widzicie, pięćdziesiąt siedem kilometrów do Sofii.
Widać.
Yy, godzina czternasta. Jest szansa, że przed zmrokiem dojedziemy, nie?
Mam nadzieję, że zdążymy. <laughs> No.
A jak nie, to co?
No.
Namiocik, nie?
No.
Dalej.
No ale dobrze, że tak szybko nas przepuścili w ogóle, ale byli ciekawi w ogóle mój paszport rozglądali trzy godziny i cały czas żeńszczyna.
Tak. I mówisz, że krasiwa dziewuszka jesteś, nie?
Po swojemu mówili, ale takim, ale zrozumiane to jest.
A. <laughs>
No ale się śmiali z tego, coś po swojemu gadali. Uzbekistan, Tadżykistan zrozumiałam. I każdą stronę otwierali i tak głaskali, jakby tam ta dziewczyna siedziała i tak palcem robiła każdą stronę mojego paszportu.
A.
Nie wiem, może sprawdzały, czy fałszywy, czy nie.
Wyobrażała. Ja myślę, że wyobrażała sobie, że to ty. <laughs>
Tak jesteś paskuda. A, no, ale przepuścili i było fajne.
Bez problemu.
No, bez problemu. I teraz problem jest to, że trzeba złapać.
No, problem jest to, że nic nie jedzie.
Ale też, co jest fajne, jest dużo tureckich numerów rejestracji, więc do Stambułu może dzisiaj dojedziemy, do Sofii nie będziemy, jakby do tego nie będziemy wjeżdżać.
No. No. O, ale by było, nie? To by było takie zadośćuczynienie za wczorajszego pecha.
No w ogóle.
Ale wczoraj też mieliśmy szczęście.
Za cały ten. Nie do końca.
Pół na pół. Szczęście w nieszczęście.
Szczęście to, że spotkaliśmy tego pana, takiego dobrego i takiego człowieka w ogóle, a reszta to ja nie liczę za szczęście.
Nie.
Bo ciężko było, co by nie było.
Jesteś wymagającą dziewczyną, no ale cóż.
Tak, wymagający, który stopem jeździ.
Wymagająca, która ma takiego chłopaka.
Tak, tak. Zaraz ci powiem, że samolotem tylko będę się przemieszczała.
Czas wracać do roboty, bo stop sam się nie złapie. W Turcji nie tyle, że stop łapie się samemu, ale stop łapie się w taki sposób, że samemu się prowadzi i się wybiera, gdzie się chce jechać.
Jedzie się też.
Tak to właśnie jest ze stopem w Turcji. Siemanko, jest godzina prawie trzecia w nocy i meldujemy się ze Stambułu. Korzystając z chwili, że Fara się kąpie, to opowiem wam może, co się działo w tym czasie. Działo się naprawdę dużo, bo ostatni raz wam relacjonowaliśmy sytuację chyba na granicy, na granicy jeszcze bułgarsko-serbskiej i wtedy byliśmy na takim etapie, że chcemy złapać coś do Sofii i tam po prostu czy to spędzić noc, czy złapać pociąg do Stambułu, ale jednak los tak chciał, że stamtąd złapaliśmy podwózkę w zasadzie po jakichś pięciu minutach prosto do Turcji. Z
Ziomkiem, który na początku wydał nam się bardzo, bardzo nieprzyjemny. Sprawiał wrażenie takiego, który wziął nas za karę, ale finalnie okazał się być naprawdę sympatyczny. Zawiózł nas już na stronę turecką. On co prawda jechał kawałek dalej, bo do Edirne, tuż za granicę bułgarsko-turecką, ale my tam nie chcieliśmy jechać. Woleliśmy próbować łapać coś na Stambuł i tam zostaliśmy. No i wtedy zaczęła się dalsza część łapania i tutaj już po jakichś, nie wiem, dwudziestu sekundach łapania złapaliśmy siedemdziesięcioośmioletniego dziadka prosto do Stambułu, który przysypiał co prawda trochę za kierownicą, ale pod koniec zmieniłem go i, i ja już do, dowiozłem nas do tego Stambułu. W zasadzie to na obwodnicę Stambułu, bo tam nas wysadził. No i wtedy zaczęły się trochę schody robić, bo jak być może wiecie, Stambuł jest przeogromnym miastem i z tamtego miejsca, gdzie nas wysadził, mieliśmy jakieś dwadzieścia pięć kilometrów do naszego hostelu, w którym teraz się znajdujemy, do którego chcieliśmy dotrzeć. No i pomyśleliśmy, że zaczniemy łapać stopa do miasta. No i złapaliśmy w zasadzie pierwszy samochód, który nas mijał. Już e, oczywiście zeszliśmy z tej obwodnicy tam kawałek głębiej, tak? Chłopak podwiózł nas kawałek, powiedział nam, yy, akurat wyszedł sobie coś zjeść o pierwszej w nocy. No i powiedział nam, że gdzieś tam w okolicy jest bus, który nas dowiezie do hostelu. Jako że nie mieliśmy tutejszej waluty, to zaczęliśmy się rozglądać za bankomatem. No i w drodze powrotnej z bankomatu, już po wypłaceniu pieniędzy, zatrzymało się dwóch panów, którzy śmieci zbierali, znaczy się no, taką śmieciarką jeździli. Tak po prostu zainteresowali się, gdzie idziemy o tej porze w takiej dziwnej dzielnicy, no bo tam było tak, no nieciekawie, szczerze mówiąc. Partia wytłumaczyła co i jak, bo ona mówi po turecku trochę. Wytłumaczyła co i jak, no i oni powiedzieli, że mamy wsiadać, że zawiozą nas na taką kolejkę podmiejską. No i trochę się zdziwiliśmy, bo tam były trzy miejsca siedzące i ledwo jedna farcia by się tam zmieściła, no ale upchnęliśmy się wszyscy we czwórkę, nie wiem jak, ale, ale się udało i nas zawieźli jakieś, nie wiem, piętnaście minut drogi z tego miejsca, skąd nas zabrali, do, do tej kolejki w czasie swojej pracy. No, bardzo sympatycznie przebiegła podróż, bardzo mili ludzie. Zostawili nas tam na stacji kolejki, ale jak tam przyjechaliśmy, okazało się, że ta kolejka już nie jeździ. No i co, znów trzeba było zacząć kombinować, co z tym fantem zrobić. Jak tylko wyszliśmy na ulicę, to prawie że od razu zatrzymała się koło nas taksówka i akurat chłopak, taki młody, mniej więcej w naszym wieku, kręcił się obok i zapytał, czy to nasza taksówka. No i jakoś tak się zgadaliśmy, że pojedziemy dalej razem w naszym kierunku i podzielimy, podzielimy przejazd. No i tak się złożyło, że w czasie tej krótkiej, jakiejś dziesięciominutowej przejażdżki się zakolegowaliśmy i wyjaśnił nam w zasadzie wszystko, co musimy wiedzieć o tutejszej komunikacji miejskiej. Wymieniliśmy się kontaktami. Zaprowadził nas na busa, jedynego, który jeździł w tym momencie, który mógł nas zawieźć maksymalnie blisko
aktualnej destynacji. No i co? No i znów bez, to, totalnie nieproszony, totalnie bezinteresownie nam mega pomógł. No i stamtąd co, już złapaliśmy za jakieś grosze taksówkę i dojechaliśmy tak oto tutaj. A to wszystko wydarzyło się w ciągu jakichś dwóch godzin, gdzie tak naprawdę nikogo ani razu nie prosiliśmy o pomoc, oprócz tego jednego incydentu z łapaniem stopa po prostu, czyli wystawieniem kciuka. No czyli krótko mówiąc, nie ma znaczenia pora dnia, nie ma zna- znaczenia miejsca, a po prostu ludzie tutaj no chcą pomagać. Bez w ogóle żadnych oczekiwań i, i tego typu rzeczy. Bardzo miłe pierwsze zetknięcie ze Stambułem. Ja wiedziałem, że tak będzie, bo już tutaj byłem kiedyś i też miałem okazję łapać stopa w mieście z moim serdecznym kolegą Michałem. Pozdrawiam, jeśli to oglądasz. I wtedy było dokładnie tak samo, więc widać, że przez te parę lat nic się w tym temacie nie zmieniło. Także zupełnie nieoczekiwanie znaleźliśmy się dzisiaj w Stambule, bo tak naprawdę mieliśmy pierwotnie za kilka godzin się budzić i łapać stopa tutaj. A udało nam się przejechać dzisiaj siedemset kilometrów, gdzie wcześniej po prostu była jakaś męczarnia, a tutaj od tak zupełnie niespodziewanie, więc nie widać tego po mnie, ale jestem pełen pozytywnych emocji, no ale ze względu na totalny brak energii nie jestem w stanie ich okazać. Nie, kotek?
Tak, o tak. Zgadzam się.
No. Trzymajcie się, dobranoc, dobrego dnia i do kolejnego odcinka za tydzień. Na razie.